W dniu dzisiejszym mieliśmy rozdanie dyplomów. E, Dyplomy były rozdawane studentom studiów pierwszego i drugiego stopnia. Jest to dla nich bardzo duże święto. Jest to uroczystość, e, trwa ona odpowiednio długo, natomiast jest okraszona muzyką, jest okraszona odpowiednimi pieśniami i e, w tym uroczystym dniu otrzymują od rektora czy od dziekanów e, oficjalnie dyplom.
Cóż mogę powiedzieć absolwentom? Przede wszystkim, żeby inwestowali w swoją wiedzę, swój rozwój, żeby nie ograniczali się tylko do studiów inżynierskich, być może dalej magisterskich, doktoranckich, bo to, co osiągną, tą całą wiedzę swoją, później doświadczenie, które zdobędą w przemyśle, w firmach, to tak naprawdę zaprocentuje tym, co będą robić i kim będą, na jakich stanowiskach będą pracować. Także życzę im wszystkim jak najbardziej powodzenia i przede wszystkim, żeby się wciąż rozwijali.
Studia wspominam bardzo dobrze. Jest to czas, w którym zawarłam bardzo wiele znajomości, a obecnie studiuję dalej, jestem na studiach doktoranckich. Podczas studiów realizowaliśmy taki projekt, który się nazywał Kameleon i podczas tego projektu um, zawarliśmy przyjaźnie, które na pewno przetrwają e, okres studiów i po studiach.
Zaczynałem swoją przygodę w Radiu Emiter i tak właśnie studia inżynierskie w barwach Emitera zostały spędzone i myślę, że mało studentów wie, że gdy z, właśnie na uczelni gaśnie światło, to studenci dalej gdzieś pracują. Nie jest to tylko i wyłącznie pójście do pokoju, tylko właśnie albo studenckie studio radiowe Emiter, albo samorząd studencki. Tam też bardzo dużo czasu spędziłem i myślę, że ten czas będzie najlepiej wspominany, bo to był czas, kiedy można było z ludźmi porozmawiać, można było poznać bardzo dużo ludzi. To jest też bardzo ważne. Kiedyś te kontakty na pewno się przydadzą i myślę, że taki czas to jest właśnie wyznacznik tego, że studenckie życie jest tym skrawkiem naszego życia, które właśnie jest najlepsze.